Silence, and it beats to the sound of silence.
Siemka, z tej strony ProSouth, to jest kolejny y, odcinek z Beyond Two Souls. Jak sami pamiętacie, robiliśmy sobie rozdział Starzy Znajomi, Nora oraz Odprawa. A dzisiaj będziemy sobie robić y, rozdział Ukryty Smok, który prawdopodobnie podzielimy na dwie części, bo to będzie kolejny długi rozdział.
To miejsce jest opuszczone! To na pewno tu?
Współrzędne się zgadzają.
Burza się nasila! Co teraz? Jodie! Niech Aiden znajdzie nam schronienie!
Słyszysz, Aiden?
No, ten to bym mógł dostać jakiejś hipotermii. Jezu, ja się tak mogę oddalić? Matko kochana. Jak jestem daleko od Jodie. Dobra.
Okej. Chodźmy!
Chwila. Tutaj zbierzemy sobie zaraz ostatni sekret w tej grze. O. I to jest ostatni sekret. Dwa ostatnie dostaniemy po przejściu gry. I czy dostanę trofeum? Omega, nie dostałem trofeum. Co jest? A, dobra, chyba wiem. Zanim, jak mam, jak mam dostać yy, trofeum za wszystkie sekrety, no to musimy je rzeczywiście zrobić. Mm, a, dobra, to była kropka w ogóle.
Kurwa, ale zimno!
Co my tu robimy? To jakaś cholerna rybacka wiocha.
Informator nas okłamał. Mówię ci! Lepiej się stąd ruszajmy, bo niedługo zamienimy się w sople.
Od trzech dni łazimy po lodzie i wpieprzamy śnieg. I po co? Kurwa! To jest jakaś pierdolona farsa.
Ej! Skończcie, kurwa, z tym narzekaniem! Nie tylko wam jest zimno do chuja.
Zaraz zamarznę. Najpierw rozpalmy ognisko, a potem się kłóćmy do woli.
<laughs>
Ona ma rację. Rozbijemy obóz i przeczekamy burzę. Spróbuję się połączyć z centralą.
Okej, sprawdźmy, czy możemy tu coś Aidenem zrobić. Widzę, że Aiden taki szybki, rześki dzisiaj. Ty, śmieciu!
Połączyłeś się?
Nie, chwilę to potrwa w tej rurze.
Pokaż.
Wciąż się obmywasz.
Cholera, wszystko przemoknięte.
Pewnie...
Jodie pewnie nie, ale ja tak.
Pewnie niczego to nie zmieni, ale... Ale jest mi przykro.
Możemy zostać przyjaciółmi. Co najwyżej.
Masz rację. To już niczego nie zmieni.
Jezus, zacina mi, bo mi się pobierają odcinki. Czekajcie. O matko. No i dosyć... Hmm, mocno się pobierają, no ale dobra. Chyba przeżyję. Może to wygląda jak bomba. Jodie, nie wysadzaj nas.
Muszę wyjść. Chce mi się siku.
Siko, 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 siko.
Nie oddalaj się, okej?
Jest minus czterdzieści. Nie idę podziwiać widoku.
Dokładnie.
O.
Zdejmij galoty.
O kurwa. Kurwa, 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 kurwa. Ale zimno.
O chuj. No to ładnie. To i tak, że mamy właśnie taki kamuflaż jako tako.
Są tu. Widziałam ich.
Gdzie?
Główna droga. Konwój wozów opancerzonych minęli mnie.
Widzieli cię?
Nie, nie, nie sądzę.
Idziemy. Pójdziemy za nimi!
Dobra, lecim.
Bingo!
Aiden, sprawdź, co jest w środku.
Ja! Ja! Sorry, musiałem się poprawić. Dzień dobry. Wow. Łocie podwodne.
Żołnierze ładują skrzynię do łodzi podwodnych.
Podwodnych? To znaczy, że szczelina?
Jest pod wodą. Tam musi być jakaś baza, do której łodziami transportują zapasy.
Ilu żołnierzy?
A widzę chyba trzech.
Niech Aiden ich zdejmie.
Nie rozkazuj mi, okej?
Aiden, załatw ich.
Tego nie mogę. Jeden chyba wypierdolił. Mi się wydaje. Ale ten, o, ten jest jak najbardziej e, chętny do przejęcia jego e, dupska. Dzień dobry. O, jakiś chinol. Hm. Execution. Ups.
停车！
Nie przemyślałem tego. Hmm.
Kurwa, Nick!
Sorry.
Hm.
Czemu mnie nie ostrzegłeś?
To co teraz?
Dajcie mi chwilę, okej?
No, mogłem spalić ciało chyba.
W C I A przeszłam kurs pilotażu łodzi podwodnych. Może nią popłyniemy.
Jasne, weźmy ich łódź, na pewno się nie kapną. Potrzebuję planu, a nie przepisu na samobójstwo.
To się przebierzmy.
Co ty właściwie robisz?
Zaraz rozwiążę nasz problem.
Brawo, na pewno się na to nabiorą.
Tak wiem. Marne szanse. Ale ta jebana szczelina sama się nie zamknie, prawda?
Okej.
O! Już mi się jeden odcinek pobrał.
Przebierzesz się, dobrze?
Popłyniemy łodzią do bazy. A potem zobaczymy.
Pójdę z nią. W tej łodzi są dwa miejsca.
A co z nami?
Przygotujcie plan naszej ucieczki. Myślę, że może nam być bardzo potrzebny. To jest rozkaz, Nick.
Mm.
Daj mi ładunki.
Bomb has been planted.
Wiesz, że możemy stamtąd nie wrócić.
Tak.
Żeby się z tobą kurwa użerać jeszcze, boż. O, by the way, to chyba tą łodzią nawet będziemy kierować. Módlcie się do Boga, żebym przeżył, żebym wyszedł z tego wyszedł z tego cało.
Zejdź niżej. Baza musi być blisko.
Uhu!
O, i paragraf dwadzieścia dwa też mi się pobrał.
Nic nie widać.
No jak nie widać.
Ciężko ustalić pozycję.
Wystarczy patrzeć na mapę. Poza tym jest taki sygnał na dole, widzę.
Tam. Widzisz światła?
To nie było pytanie.
No, pewnie nie. <laughs> Jesus. I co się tak zatrzymałaś?
Imponujesz mi. Niewielu zniosłoby taki ból. Może cierpienie towarzysza rozwiąże ci język? Moje pytania są proste. Chcę wiedzieć, kim jesteś. Kto cię przysłał? I skąd wiesz o istnieniu tej bazy? Muszę też wiedzieć, co się stało, gdy weszłaś w pole inhibicyjne.
Nic mu nie mów, słyszysz?
Będę ci zadawał te pytania w kółko i w kółko, dopóki mi na nie wszystkie nie odpowiesz. Kim jesteś?
Twoją starą, kurwa. Nic nie mówię.
To chyba zaboli. Odpowiedz mi na pytania, a jego cierpienie się skończy. Nie chcesz gadać? Będę musiał coś zrobić. Może teraz zmienisz zdanie, jeśli pójdę o krok dalej.
Nie!
My nie musimy tego robić. Powiedz mi wszystko, a skończy się ten koszmar. Odpowiedz. Proszę. Oszczędzisz cierpienia sobie i jemu.
长官，和通讯部的通讯已经联络好了。
Oba, Oman Kole. Niestety, ale teraz muszę cię opuścić. Kiedy wrócę, dokończymy naszą konwersację.
Czy już tutaj macie taki spoiler, że na pewno nas złapią tak czy tak? A może nie. A może to tylko jakieś mindfucki.
I co teraz?
Niszczymy kondensator i uciekamy.
Jak zamierzasz to zrobić?
Nie wiem. Ale wymyślę coś.
Kładzia!
Jodie, nie zbliżaj się do nich.
Nie możemy tu zostać.
To co mam zrobić? Hmm. That looks good.
Co? Ale...
Cicho, chodź za mną.
Udało się.
A teraz znajdź kondensator, zanim się zorientują.
Tamte drzwi. Chodźmy do nich.
Kondensator jest blisko. Wyczuwam echa dobiegające ze szczeliny.
Za łatwo idzie, coś nie gra. Jodie! Jodie, co się dzieje?
Mhm.
别动，万巴当，带他们离开，我们要问他们。
Dobra. No i słuchajcie. To było na tyle. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Zapraszam do lajkowania, komentowania oraz subskrybowania. Na razie i cześć, do zobaczenia w następnym odcinku z Beyond Two Souls.